What is this? We stand before me.
Pow, pow, wow, wow. Figure in black that points at me.
Me.
Pow, pow.
Let's go burn it! This guy's a really crazy motherfucker.
You're crazy motherfuckers. Okay.
Ty miałeś być Ezio, szmato. Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Volturus Panic.
I KillionGaming, jej!
Wow! Dobra, dzisiaj postanowiliśmy nakręcić vloga, w którym opowiemy co nieco o sobie i o swoim charakterze, upodobaniach i takich tam sprawach. Okej, więc zacznijmy od pierwszego pytania. Chcesz coś powiedzieć jeszcze? Masz coś do powiedzenia?
Pozdrawiam mamę.
Tak, ja też również pozdrawiam, tak. Więc przejdźmy do pytania. Jaki jest twój ulubiony gatunek gier? Zaczynasz ty czy ja?
Ja mam takie trzy ulubione gatunki gier.
Tak.
Czyli pierwsze to są gry oczywiście RPG, przykładowo Skyrim, który możecie znaleźć na moim kanale, który się ukazuje w <laughs> piątki i w niedzielę. <clears throat> I bardzo fajne, podoba mi się to w nich, że jest dużo exploringu, możemy odnajdować różne ciekawe rzeczy, ciekawe miejsca, możemy rozbudowywać swoją postać tak jak chcemy, żeby stała się kim tylko zapragniemy. Drugim typem są gry FPS-y, First Person Shooter, typu Battlefield albo...
Nie, o kodzie nic nie mów. To nie jest FPS.
Nie, Koda nie lubimy, Koda nie lubimy.
Nie. To nie jest FPS.
Unsub.
Unsub.
Unsub dla Koda.
Tak.
BF i... Co jeszcze jest takich FPS?
IBF.
Ale BF jeszcze jakiś FPS.
Dobra. Halo. To konsolowe.
Sniper Elite.
Sniper Elite, o.
Sniper Elite V2.
V2.
I ponieważ tam możemy po prostu no, wypruwać flaki.
Możemy się wyżyć tak naprawdę.
No i można zrobić rentgena jajec.
No, można, na przykład Hitlerowi. Jeśli się chce.
O, no.
To lubię, to lubię.
No, lubimy to.
Okej. Kontynuuj.
Ej, jeszcze ja.
Kontynuuj, nie przerywaj.
Oczywiście jeszcze strategię, gdzie trzeba myśleć.
O, a propos strategii. Jaka jest twoja ulubiona gra strategiczna?
Seria Rome.
Rom.
I StarCraft.
Okej, okej.
StarCraft.
Ze StarCraftem ja nie miałem styczności.
Jeszcze to jest genialne w StarCrafcie, że tam wwiązali motyw miłości. To jest bardzo rzadkie w grach strategicznych.
Zrobili coś takiego?
No, Raynor i Kerrigan.
O, fajnie, fajnie.
Szmato. Nie znasz tego!
No nie znam tego uczucia. Niestety nie grałem w StarCrafta, może to się zmieni. Chociaż wątpię. Zostaw długopis.
<laughs> Poleciał.
Dobra. Już skończyłeś swoją odpowiedź?
I gry MOBA.
MOBA.
Tak.
Na przykład? To jest chyba wiadomo, okej.
LOL.
A grałeś w Dotę? Tak w pół słowa?
Tylko LOL!
Okej. Dobra, moje ulubione gatunki gier, no to jest po pierwsze RPG, seria The Elder Scrolls. Tak, uwierzcie mi na słowo, już Killion o tym mówił, ale dla mnie najlepszą częścią jednak jest nadal mroczny i pełnokrwisty Morrowind, w tym również Wiedźmin, od jedynki po trzecią część łącznie. I nie wyszła, ale jak wyjdzie, to będzie fenomen.
Ale jeszcze nie wyszła.
I Skyrim...
Skąd wiesz?
I tutaj niestety muszę ci powiedzieć, mój drogi, że Skyrim będzie mógł lizać obeschnięte pięty.
Oj, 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 ale to po pierwsze. Po pierwsze. Skyrim wyszedł o wiele wcześniej. Dwa. Większe studio. Jest Skyrima, Bethesda.
No i się... <laughs>
Wal się na ryj. Kontynuuj.
No. Kolejnym gatunkiem jest First Person Shooter, jak już wspomniał. Oczywiście Battlefield.
Kopiuję to wszystko.
Battlefield!
Kopiuję to.
Battlefield rządzi. Battlefield jest mega, naprawdę.
Kot to ścierwo.
Kod to... Nie wiem, jak można grać w koda, to tak jakbym robił...
Ja będę czytał.
Dobra. Kod jest naprawdę słaby. Kiedyś darzyłem takim zamiłowaniem Call of Duty 4, bo to była naprawdę dobra gra, to jest naprawdę dobra gra i nawet do tej pory pobija te nisko, może wysokobudżetowe, ale nisko oferujące różną gamę po prostu ludziom.
Volturus się rozgadał.
Panie, no jak można robić kody?
A normalnie.
Dobra.
Zatrudniasz programistów i każesz im robić grę.
Która jest ścierwem.
Tak, jest ścierwem temu nie zaprzeczam.
Dobrze, ile im za to płacą?
<laughs> Dużo.
I to jest ból dupy.
Dokładnie. Kupisz maść na ból dupy?
No dobrze.
Dobra.
Kolejnym, nie jest może moim strategia. Moim jest to bardziej sandbox. Sandbox, czyli to jest gatunek, To jest gatunek.
Ale to nie jest gatunek. To nie jest gatunek.
Dlaczego?
Bo sandbox to nie jest taki typowy gatunek, tylko na przykład akcja, a sandboxowy jest świat.
Tak, o to mi chodzi. Czyli gry akcji, łącznie z...
Po prostu gry, w których jest świat sandboxowy.
Jest świat sandboxowy, charyzmatyczny...
Minecraft!
Tfu!
Nie, Minecraft jest dobry, ale zjebani.
Ale gracze są już zjebani. Tak. Kto?
No czasami gramy, no w Minecraft.
Czasami, ale gra jest dobra.
No gra jest dobra.
My nie jesteśmy zjebani. <laughs> Gra akcji, czyli na przykład GTA 5, w którego jeszcze nie miałem styczności zagrać, ale na pewno to zmienię, aby wyjdzie na blaszaka.
Chuj mówisz.
Bo człowieku, grałem w poprzedniej części gry.
Dobrze, PC, dobrze, dobrze, rozumiem, no, go on.
No. I seria Assassin's Creed. Wisienka na torcie w tym gatunku. Assassin's Creed. Niesamowita fabuła, niesamowita epoka, charyzmatyczne postacie i przede wszystkim ostrze, które zatapiasz w winnym na tym świecie
Sandbox?
Templariuszowi.
No, o to chodzi. Moba.
Wiesz, że nagrywamy 5 minut i tylko pierwsze pytanie, a ich jest 5?
Moba! LOL rządzi.
15?
Dobra, na tym skończymy pierwsze pytanie, jeszcze aby moba, lol.
Dobra. Drugie pytanie.
Okej.
Konsole kontra komputery, maszyny przyszłości. Co jest według ciebie lepsze?
Według mnie maszyną przyszłości jest komputer. Nie dlatego, że jestem zagorzałym fanem blaszaków, tylko po prostu posiadają większy potencjał. Mają większą wydajność, można ich specyfikację obracać w wielu płaszczyznach i są po prostu niezniszczalnymi tytanami. Tak jak teraz jest porównanie konsol PlayStation 4 i Xbox One, czyli papier do dupala, to nie mogą się równać z takimi komputerami dzisiejszego dnia.
Niezniszczalny tytan. No jak zrzucisz z 10. piętra, to oba się rozwalą, no.
No tak, ale po prostu blaszak ma większą moc. Uruchomcie sobie tak naprawdę grę, jeśli by była taka możliwość, z PS4 na komputerze. A zresztą odpowiedzmy sobie po prostu na pytanie, dlaczego twórcy, wydając grę najpierw na konsolę, robią je słabszej jakości, a dopiero później, po zmienieniu kodów i całej grafiki, mniej więcej w obróbce, ta gra wygląda o wiele lepiej, jest lepiej zoptymalizowana i daje lepszy efekt.
Nie rozgaduj się, nie rozgaduj się.
Po prostu blaszak, blaszak.
Już mogę? Dobra.
Proszę bardzo.
Według mnie tak, że przyszłością gamingu jest komputer. Sam używam, bo tam stoi. Taki niebieski. Według mnie to jest komputer oczywiście, no bo po pierwsze można na nim grać, ale jest też wiele innych możliwości.
Jest funkcjonalny przede wszystkim.
Tak, jest funkcjonalny, a na konsoli to co? Obejrzysz sobie filmiki głupie na YouTubie z małymi kotkami, co najwyżej.
Tak, tak. Na konsoli na przykład nie możecie używać programów graficznych, programów do obróbki wideo, programów do dokumentacji.
Dobrze, ja odpowiem.
Dobrze.
Dobrze. I ogólnie teraz wstawimy tutaj obraz. Jest porównanie Battlefield 4 na konsoli, ale wiesz, że ciebie nie widać.
Czekaj, nie, ja przyciągam i teraz ten obraz się... O.
Nie, nie pojawi się. Battlefield 4 na konsoli i na pececie. Nie wiem, gdzie tu będzie. I to jest ogromna różnica, po pierwsze graficzna, a po drugie sama rozgrywka jest o wiele ciekawsza na pececie. No trzeba to przyznać. Myszka plus klawiatura rządzą.
Rządzą, po prostu, tyle.
Trzecie pytanie. Jakie jest twoje hobby? Co robisz w wolnym czasie? To teraz ja odpowiadam pierwszy.
Proszę bardzo.
Więc moim hobby... Mam kilka hobby. Po pierwsze...
No oczywiście, trzeba być wszechstronnie uzdolnionym.
Zamknij się. <clears throat> Po pierwsze to jest perkusja, granie na perkusji, która stoi tam na dole, tam za mną na dole.
Tak. Potwierdzam.
Drugie to nagrywanie let's play i gaming ogólnie. I trzecia rzecz to czasami w wakacje i ogólnie w sezonie letnim wyjście na deskę z tym lamusem i z jeszcze kilkoma, zależy kto.
Nie potrafi zrobić oli.
Nie,
3 miesiące.
I deska snowboardowa. Rules. Lepsza niż zwykła.
No to już bardziej ci wychodzi.
Lepsza niż zwykła.
No, ale to nie twoja wina, że masz krzywe nogi.
To nie twoja wina, że masz krzywy ryj. No i jakie jest twoje hobby?
Moje hobby to jest po pierwsze czytanie książek. Jest to na pierwszym miejscu, ponieważ rozwija wyobraźnię i stwarza taki inny światopogląd.
No ja też właściwie, ja też tak, zapomniałem powiedzieć.
Możecie się zatracić całkowicie w tej książce, wyłączając realny świat, realne życie, stajecie się kimś innym. Tak jakby macie drugie wcielenie. To jest coś naprawdę cholernie dobrego. I to powinno być na pierwszym miejscu. U mnie tak jest. Później oczywiście w wolnym czasie nagrywam let's playe, gram na komputerze. Nie, to nie wchodzi w rachubę.
W wakacje 8 meczy dziennie?
Wczoraj piszę... No to co? To jest LOL, o co ci chodzi?
Stoi ci głos.
Nieważne, to stoi co innego i się nie pruje. I tak.
Na pewno nie na twój widok.
I tak. Ha! Gej!
No właśnie nie.
Tak? Bo to był, ty jesteś podszytym draniem. Draniu ty. Wymieniłem dwa hobby?
Granie i czytanie.
Granie i czytanie. Jazda na desce, jeżdżę regularnie i tyle, ile mogę. Nawet w zimę ostatnio.
O właśnie. A ja się tu bawię, a tu o.
Nie pokazuj tego gówna.
Jest Desia.
Nie, naprawdę dobra deska dla początkujących. Jest to najlepszy model, jaki w ogóle jest dostępny. Black Knight. Polecam.
Lokowanie produktu. Zapłacili nam za to $1 000 000.
Dobra, już, skończ. I nie zamierzam tego przestać robić, ponieważ jeżdżę już trzeci rok leci. Teraz będzie leciał. Także nie chcę zatracić tych umiejętności. Dzisiaj jest 3 miesiące oni nie umiem zrobić. Dalej no to jest w wolnym czasie piszę własne opowiadanie. Nie mogę wam za wiele jeszcze zdradzić, ale dzieje się w świecie Wiedźmina. Główną postacią jest Egan, którego znacie z gry Wiedźmin 2. Postanowiłem jakoś tak głębiej wpatrzeć się w tą postać, bo jest tego warta. Zostało mało powiedziane o Eganie i chcę to zmienić. Dlatego wplątałem w czarodziejską intrygę Wiedźmina wraz z Jaskrem, którego fani Wiedźmina znają, nie muszę tłumaczyć.
Tak zwany pijak.
Trubard. A to, że lubi Zamtus i dobry trunek, to nie jego wina.
Dlaczego zacząłeś nagrywać i jakie były twoje początki?
Teraz ja zacznę, tak? Bo ty wcześniej zacząłeś.
Tak, oczywiście.
Okej, dlaczego zacząłem nagrywać? Zacząłem nagrywać, ponieważ stało się tak w dosyć nietypowy sposób. Pewnego dnia postanowiłem, że poprzez nagrywanie gier mógłbym wyrazić swoją opinię na ich temat, moją taką obiektywną i subiektywną opinię, a zarazem oglądając Roya i Rocka, pomyślałem, kurczę, ci kolesi są naprawdę spoko, robią to z pasji. Z pasji. <laughs> Pasji.
Pasji.
Dlatego zacząłem nagrywać. Jakie były moje początki, no to streszczać. Zacząłem nagrywać Amnezję, nie dokończyłem tej serii i to były moje początki. Było dosyć ciężko, teraz już jest Zawaliście. YouTube to naprawdę duże pole do manewru.
Tak, i teraz ja odpowiadam. Zacząłem nagrywać nawet nie miesiąc temu.
Ile? 3 tygodnie.
Trzy tygodnie gdzieś tak.
3 tygodnie.
I po prostu kiedyś tam już próbowałem oczywiście nagrywać z 2 lata temu już, wcześniej niż on.
Pamiętam to.
Nie pamiętasz, bo ci nie... A nie, pokazałem ci z Mount & Blade'a.
No jak? No.
No, ale to było takie słabe, że stwierdziłem...
I z Minecrafta.
W Minecrafta nie nagrywałem.
No jak? Jak nie? No.
Pogięło cię. 3 odcinki z...
A smoka kto bił i na YouTube to jeszcze było?
A dobra, smoka biłem z Pawłem.
No.
Raz, jak wyszła ta aktualizacja. Nagrałem 3-4 odcinki. Tak, 4 chyba były. I ogólnie stwierdziłem, że są dziadowe. Dziadowa była jakość filmu, dziadowa była jakość dźwięku. Stwierdziłem, że nie będę zaśmiecał YouTube. I jakoś tak usunąłem ten kanał. I stwierdziłem jakoś miesiąc temu, że jest ostatnio wielki napływ fanboyów Minecrafta i ogólnie dzieci kwadraciaków.
Trzeba temu zapobiec.
I stwierdziłem, że spróbuję swoich sił i może uda mi się stworzyć coś ciekawego na YouTube'a, jakiś ciekawy content. No i tak się zaczęło. Już tam koledzy mnie wcześniej namawiali, żebym zaczął, więc zacząłem i po nagraniu 3 odcinków, 2 z Don't Starve'a i jednego ze Skyrima, wciągnęło mnie. Wciągnęło.
Właśnie, to jest taki plus, że po jednym odcinku to jest jak nałóg. Wciąga cię i zatracasz się, ale to tak pozytywnie. Dobra, kolejne pytanie.
Co najbardziej lubisz robić w grach?
Teraz ty.
Ja. Więc najbardziej lubię oczywiście eksplorować wielki świat w grach RPG. Eksplorować świat w RPG, odkrywać, na przykład w Skyrimie, odkrywać nowe miejsca, załóżmy nowe kamienie ciekawe, zdobywać wszystko, zwiedzać norskie ruiny, a także w grach typu FPS walić headshoty.
No, headshot to jest dobra sprawa.
Ewentualnie biegać w Left 4 Dead 2 z piłą maszynową, spalinową, maszynową.
Mechaniczną. Mechaniczną. Haha! Piła maszynowa! Chodzisz i... No nie.
Dobra. Albo taka fajna bomba, co się do niej zombiaki zbiegają i tak sobie rzucasz i one zbiegają się.
Ta z tyłu... Z tym...
Taka, co pika.
Tak.